Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot, horrojkiem, nie wiem już którym, kolejnym wieczorem, wtorkiem burym. Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games, moi drodzy. Mansion of Death. Are you ready? New game. Let the party begin. A. Ja już gram. Sprawdźmy to. Mhm, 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 mhm. Dobrze. Nie powiem, przydałaby się latareczka. I am still looking for ways to get out of this place. I don't know how I got here. All I remember was that Abigail was suffering on the library. Would I, oh my god, where am I, please? Please, Rojo! Nie czytaj. To jest klozet. Okej. Pamiętajmy. Okej. Co tu się wyprawia? sto czterdzieści siedem. Nie wiemy, czy to nam w czymś pomoże. Ale to jest agent sto czterdzieści siedem. Chodźmy dalej. Co za chora muzyka w ogóle? Co się stało? Okej. A gdzie jest jeden? To jest siedem. Tu jest jeden. sto czterdzieści siedem. Myślicie, że damy radę? Uhu! Żadna łamigłówka nie jest mi obca. Jest straszna.
O Jezu! Co to było? Co to był za koleś w ogóle? Ojej, już mi się podoba. Halo, co to jest? Pokój nagraniowy Umbrelli? Tak bardzo Umbrella. And the light goes on the shining in the night. It's not overcome by the dark. It's John! Jeden podzielić przez pięć. Jeden przez pięć. No dobra. Będziemy kombinować. Jeden przez pięć. Kurde. Dobra, to gra pokazująca, że parasole też mogą być sztuką. No i mamy umbrellę, słuchajcie. To jest poważna sprawa. Jest umbrella. Pamiętam, jak pingwin w Batmanie miał taki specjalny, z którego strzelał. W Batmanie pingwin. Nie, co to jest? Dlaczego mnie to goni? I co ja mam teraz zrobić? No elo! No, <laughs> co to jest w ogóle? Dlaczego to mnie goni? Nie no, ciśnie tutaj, nie? Dobra, go w takiego trochę wałka zrobiłem. Dobra, ziomek, nie teraz, nie teraz, no! Ciśnij! Zamknij te drzwi! No nie zamknę, no. Co to jest w ogóle? To jest jakaś laleczka, tu coś pisze. Tu coś jest napisane. Emily! Para Emily! Ta laleczka należy do Emily albo przedstawia Emily. Emily! <laughs> Ojej. Ale z tym nic nie zrobię, ale wielka ta lalka. Może to jest taka dla dorosłych lalka. Niewykluczone. Dobra, to mamy z głowy. Może sobie już poszedł. Ale bym tego chciał. Poważnie, tego bym bardzo chciał. Okej.
Dobra, potrzebujemy klucza. Przynajmniej do jednych drzwi. Powolutku, powolutku. Okej, tu jest otwarta, było zamknięte, chociaż nie wiem, czy to jest dokładnie to samo. Spróbujmy. Jak tu jest ciemno. Aha. No dobra. To nie wygląda dobrze. Tu wcześniej chyba nie było tej karteczki. And the young man said, there is no way, my brothers, sisters, I would never leave the loop. No. Wow, jeden. Co oznacza jeden? O co chodzi? Wszędzie same klozety, no. Dobrze, tam było jeden. I would never leave the loop! <laughs> To było chyba. Dobra, jak nie ta strona. Ło matko, to może ta. Ale tu jest gęsto, wam powiem, nie? Jeden, i teraz w tą stronę. Ale co jeden? Znów klozet! Może pierwszy dzbanek? <laughs> Nie. O matko. O co tu chodzi? Za trzecim razem zrobiłem dobrze! Nie! I się teraz zmęczyłem, nie! Było tak dobrze, dlaczego się zmachałem, no?
Dobra, próbujemy raz jeszcze. Wchodzimy. Tak. I teraz szybko, szybko. O! O, nie! Zaś tą! O co z tym chodzi, no? Ostatni raz. O cholera. Niby się udało. Ale co teraz? Tu jest zamknięte. Jest coraz gorzej, coraz mniej widzę. Tu nie, cisza. O cholera. Szybko! Szybko! Szybko, słyszę go, no idź już! O kurde. Co się dzieje? Zamknięta cholerstwo mnie goni cały czas. Tu jest zamknięte, wszędzie zamknięte, a to jest za mną. Nie mogę biec lepiej, szybciej. Wszystko pozamykane. Tak jest! Jeden. A było już trzy przecież. <laughs> Nie, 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 co za kompletna bzdura. O co w tym chodzi? Ja chcę się wydostać. O Boż. Nie, nie, biegnij, biegnij. Dosyć, dosyć, dziękuję ślicznie za uwagę, moi drodzy. Mansion of Dead. Zagrajcie sobie, może wam się uda, mi się nie chce. <laughs> Serdeczna tarcza, dzięki za uwagę. Zastanawiam się, czy zajmować się takimi horrojkami solo, bo nie zawsze one są jakieś takie mega, super, hiper. Mi też brakuje serii, ale gdzieś tam Get Even, gdzieś tam Outlast dwa na horyzoncie, chociaż jeszcze poczekamy. Zobaczymy, zobaczymy. Zastanowię się może na jakąś wersję dodatkową. Zobaczymy. Horrojki na pewno będą. Pytanie z czego? Zobaczymy. Subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie rękę na pulsie. Trzymajcie się, serdeczna tarcza. Hejos.